Dzień dobry Państwu witam serdecznie. 1 lipca 2022 roku wszedł w życie nowy ład 2.0. Tak, drodzy Państwo, nie przesłyszeliście się, mamy do czynienia z precedensem, niesamowitym wręcz kuriozum, kiedy to przepisy podatkowe zmieniono w trakcie trwania roku podatkowego. Wcześniej, standardem było to, że. Przepisy podatkowe na dany rok podatnicy muszą poznać kilka miesięcy przed tym rokiem. Czyli pod koniec 2021 trzeba było powiedzieć nam jakie przepisy będą obowiązywać w całym 2022 roku. Niestety, nowy ład autorstwa pana Mateusza Morawieckiego oraz jego pracowników z rządu e, okazał się tak bardzo do dupy, przepraszam, ale to jest najmniej wulgarne słowo adekwatne w tym momencie, że najpierw spowodował, że w styczniu biedni ludzie na rękę dostali mniejsze wypłaty, a potem spowodował potrzebę po stronie Prawa i Sprawiedliwości całą robienia całej masy różnych zmian, które były kompletnie niezgodne z Konstytucją, ale i tak je zrobiły, aż w końcu ogłoszenia tak zwanego Nowego Ładu 2.0. Jest to coś kuriozalnego, coś niesłychanie po prostu dziwnego, zwłaszcza w kontekście tego, że nawet sam pan Mateusz Morawiecki, czyli szef wszystkich szefów w rządzie, skrytykował Nowy Ład, mówiąc na jednym z kanałów YouTube w wywiadzie coś w stylu, że, że on tam jest. Przyczyną migreny dla, dla tych, dla księgowych, to w sensie, że taki skomplikowany i tak dalej. Za nowy ład kilku ludzi też poleciało z rządu. Natomiast wygląda na to, że ta. Te wyrzucenie, ukaranie ludzi za nowy ład było czynnością pozorną, mającą na celu uspokoić opinię publiczną, gdyż ci ludzie, którzy wylecieli za nowy ład z rządu, już powracali albo wracają na inne kompletnie stanowiska. Także jest, proszę Państwa, kompletne kuriozum, I, ale no, w takim świecie trzeba żyć, prawda? W związku z tym, za chwilkę sobie omówimy te podstawowe zmiany w Nowym Ładzie. 2.0, czyli tym, który funkcjonuje od 1 lipca 2022, zwłaszcza, że bardzo mocno wpłynie to na życie każdego z nas, kto pracuje i zarabia, a więc zakładam, że również płaci podatki, no chyba, że jest w czarnej strefie, to czy tam szarej, no to, to wtedy nie, no ale większość z nas jak pracuje, zarabia, to płaci podatki, no i ma przechlapane, bo kiedyś ten system podatkowy zmieniał się no też często, ale przynajmniej w wiadomo było, że wystarczy w grudniu usiąść i tam jeśli chodzi o te podatki dochodowe od osób fizycznych, to wystarczyło tam usiąść w grudniu, poczytać o co tam chodzi, pogadać z księgowym, dowiedzieć się, podjąć pewne decyzje i na cały rok miało się spokój. No a teraz już kurde nie. I na przykład przedsiębiorcy mają teraz bardzo mało czasu na podjęcie pewnych decyzji co do prowadzenia swojej działalności gospodarczej, co do wyboru formy opodatkowania. Takie rzeczy no, w środku roku nigdy się nie zdarzały, ale także przy okazji PiS postanowił zrobić propagandę polityczną. Czy jak to teraz kto woli, jest takie bardzo modne słowo dezinformacja, czyli ono jest kompletnie nieadekwatne do tych sytuacji, które się teraz dzieją, bo dezinformacja jest to słowo z domeny kontrwywiadu, no ale Pisowcy je używają w kontekście rzekomego mówienia nieprawdy, kombinowania, mataczenia, manipulowania, więc ta nowa definicja słowa dezinformacja jak najbardziej pasuje do tego, co teraz pisowcy odpierdzielają, więc zacznijmy sobie od obnażenia pisowskiej dezinformacji. Drodzy Państwo, to co... W tym momencie dzieje się po pisowskiej stronie internetu, zwłaszcza w grupach facebookowych kontrolowanych przez pewnego radnego z obozu dobrej zmiany, to jedna wielka euforia jak to dobry, wspaniały, po prostu przekochający, którego już chyba powinniśmy po rękach całować Mateusz Morawiecki, pan obniżył w Polsce podatki. Jest to mniej więcej taka sama prawda, jak to, że ja jestem szczupły. Nie, nie jestem szczupły, jestem gruby, brzydki, potargany i brodaty, choć faktycznie troszeczkę schudłem, ale nadal jestem otyłym panem, że się tak wyrażę i tak samo jest z obniżaniem podatków przez pana Mateusza Morawieckiego. No, coś tam obniżył, ale cały czas podwyższył. Już tłumaczę, o co chodzi, bo to jest skomplikowane, niczym system podatkowy w Polsce. Będę pokazywał, objaśniał i starał się to wszystko rozwikłać. Drodzy Państwo, Prawdą jest, znaczy pisowcy to tak przedstawiają, jakby pan Mateusz Morawiecki w ogóle obniżył w Polsce podatki. Jest to nieprawda, bzdura, kłamstwo. Jakie jest prawda? Prawda jest taka, że jedna, jedna, jedyna stawka podatku, jednego, jedynego, czyli pit i tylko w jednym progu została obniżona z 17% do 12%, czyli Mamy tylko jeden podatek z całej masy różnych podatków, które obowiązują w Polsce. Wziął, wziął tylko jeden podatek, PIT. I tylko przy jednym z całej masy różnych sposobów rozliczania tego podatku PIT i przy tym jednym konkretnym sposobie rozliczania tylko jedna ze stawek z 17 do 12% została obniżona. Czyli... Jeśli na przykład jesteś przedsiębiorcą na podatku liniowym, Ciebie to nie dotyczy. Cały czas masz 19. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, który jest na ryczałcie, Ciebie to nie dotyczy. Stawki ryczałtu są takie, jakie są. Wyłącznie Ciebie to dotyczy, jeśli płacisz podatek PIT w tym ujęciu dwuprogowym. I oczywiście, jeśli za bardzo nie zaryjesz ten drugi próg podatkowy, bo jak zarabiasz wystarczająco dużo, to ta obniżka na tym pierwszym progu za dużo na procent, procentowo, na, on, zbyt dużego procentowego wpływu na twoje zarobki netto mieć nie będzie. Ale nawet, nawet jeśli jesteś w takiej bardzo specyficznej sytuacji, że wszystkie swoje dochody opodatkowujesz w podatku PIT w pierwszym progu podatkowym, no, i tak jesteś do tyłu w skali roku. Czyli to jest trochę tak jak człowiek, który żar pączki cały czas, przytył 4 kilo, a potem się trochę podchudzał i schudł kilogram. Prawdą jest, że schudł kilogram, ale Persaldo cały czas jest 3 kg grubszy. Tak samo jest z panem Mateuszem Morawieckim, drenowaczem portfeli naszych. Drodzy Państwo, co wprowadził nowy ład? Od 1 stycznia 2022 roku, dwie rzeczy. Po pierwsze, zniósł ryczałt na składki na opiekę zdrowotną dla przedsiębiorców, i od teraz przedsiębiorcy musi musieli płacić 4,9%, przepraszam, na początku był pomysł, żeby 9% tego, co zarobią, a potem w cudzysłowie obniżono do 4,9%, tak naprawdę zdecydowano się na Podwyższenie do 4,9% zamiast na podwyższenie do 9%. Natomiast dla pozostałych ludzi, ach, no i oczywiście zlikwidowano możliwość odpisywania wydatków na ubezpieczenie zdrowotne od podatku w, większo, w większej części tego, co zostało zapłacone. Wcześniej było tak, że ze stawki 9% można było sobie 7,75 odpisać, czyli realna stawka na ubezpieczenie zdrowotne była 1,25, teraz to zniknęło. Oczywiście dotyczyło to wcześniej wyłącznie osób, które nie były przedsiębiorcami, bo wcześniej przedsiębiorcy płacili ryczałt, ale na przykład ktoś, kto pracował na etacie, płacił co prawda na NFZ składkę 9%, ale 7,75 mógł sobie... Odpisać, a więc stawka efektywna wynosiła 1,25. 1,25, prawda? No tak było, drodzy państwo. Czyli PiS ze względu na zlikwidowanie tego odpisu sprawił, że ludzie, którzy pracowali na etacie, mieli realną podwyżkę podatku o 7,75. Punktu procentowego 7,75. Ile to jest 17 minus 12? 5. Czyli teraz została obniżona jedna stawka podatkowa z 17 do 12, czyli o 5 punktów procentowych. Natomiast w styczniu z samego NFZ-u podwyższono o 7,75. Czyli Podatnicy tacy zwykli, którzy się rozliczają pitem z etatu, cały czas są w tyłek bici o 2,20 przepraszam, o 2,75. 275 punkta procentowego. Cały czas ludzie są w cztery litery o 2,75 punktu procentowego, i to przy założeniu, że ich całkowicie dotyczy tylko i wyłącznie, ta 7, ta, ten próg 17%, no teraz już 12, i tak dalej, i tak dalej. To no, takich ludzi, no ileś tam jest, ale nie każdego to dotyczy. Ale nawet tacy ludzie i tak są stratni na Nowym Ładzie. nawet w wersji 2.0. I taka jest prawda, że to nie jest tak, że pisowcy obniżyli podatki, tylko pisowcy najpierw zrobili straszliwą podatkozę w Polsce, a potem troszkę odpuścili i troszkę złagodzili zło, które wywołali. Ehm, drodzy Państwo, Lecimy dalej. Przepraszam, kurde, nagrywam to w niedzielę, a mój sąsiad, kurde, i tak cholerek wierci. Co ciekawe, jak czasem mi się zdarzy, coś zrobić w, w tygodniu, to potrafi przychodzić z buzią, że ja mu hałasuję, a ja nie wiem, na przykład w południe, w poniedziałek coś tam sobie zrobię. Ech, drodzy Państwo, ehm, dobra, lecimy. Czyli tak. E, e, aha, i teraz sobie przeczytajmy najpierw za portalem. Gazeta Wrocławska. Artykuł pana Huberta Rabiegi pod tytułem Polski Ład 2.0, co się zmieni od 1 lipca 2022 roku? Oto najważniejsze informacje. I tu sobie tutaj przeczytajmy trochę, a potem sobie przeczytamy mail od mojego księgowego, jak to jest z przedsiębiorcami, bo przedsiębiorcy to w ogóle mają przechlapane. Polski Ład 2.0 obniża stawkę PIT z 17 do 12%. To, to zostawimy, yy, zwłaszcza, że no, to jest już dezinformacja. To jest nagłówek wprowadzający w błąd. Wytłumaczyłem, jak to jest. Zmiana kwoty zmniejszającej podatek. Wraz ze zmianą stawki PIT, obniżeniu ulega także kwota zmniejszająca podatek. Roczna kwota zmniejszająca podatek spada z 5100 zł do 3600 zł. Yy, z kolei Miesięczna kwota zmniejszająca podatek zostanie obniżona z obecnego poziomu 425 do 300 zł, co stanowi 1, 12 rocznej kwoty zmniejszającej podatek. Likwidacja ulgi dla klasy średniej, brawo! Szczerze mówiąc, nie pamiętam, na czym ta ulga polegała, bo nie korzystałem, no ale to może dobrze, że się nie uczyłem, nie marnowałem czasu, bo już jej nie ma. Od 1 lipca znika ulga dla klasy średniej. Polski Ład 2.0 usuwa obowiązek jej naliczania dla dochodów za okres od stycznia do czerwca 2022. Ulga już naliczona nie, nie będzie musiała być korygowana. Ulga dla klasy średniej będzie mogła być jednak yy, zastosowana w rozliczeniu. Rocznym za 2022, jeśli zastosowanie tej preferencji podatkowej okaże się dla podatnika korzystniejsze niż zasady wprowadzone 1 lipca 2020 roku. W tym przypadku Fiskus zwrócił różnicę, czyli znowu pomieszanie z poplątaniem. Preferencje prorodzinne. W ramach pakietu preferencji prorodzinnych przewidziano od 1 lipca m.in. podwyższenie limitu zarobków dziecka, które nie powodują utraty preferencji podatkowych przez rodziców z 3089 zł do uwaga 16061 zł i 28 groszy w 2020 roku 12-krotność renty socjalnej. Powiem wam szczerze, że to mi się podoba. Uważam, że powinno tak być, że dzieciaki mogą pracować. Oczywiście bardzo lekkie prace powinni wykonywać i takie prace uszlachetniające, rozwijające, ale powinny móc. I co bardzo ważne, móc, a nie musieć. Na przykład uważam, że teraz na przykład tam, gdzie chodzę na, na plac zabaw, przyjeżdża taki e, młody człowiek na około 17 lat, e, przyjeżdża sobie takim wózeczkiem i lody sprzedaje. Bardzo mi się to podoba. Uważam, że rodzice tego chłopca powinni być z niego dumni. No, lody też ma smaczne, ale bardzo profesjonalne, super, naprawdę. Pobierane przez małoletnie dzieci renty rodzinne nie będą wliczane do dochodów rodziców. Dziecko będzie korzystać z kwoty wolnej, tak jak pozostali podatnicy. Brak poboru składki zdrowotnej od rent rodzinnych dzieci do 18 roku życia. No, dobrze, że chociaż tyle. PIT dla samotnych rodziców. Polski Ład 2.0 przywraca samotnym rodzicom prawo do wspólnego rozliczania się z dzieckiem. W ramach tej preferencji rodzic samotnie wychowujący dziecko skorzysta z, z półtorokrotności kwoty wolnej, czyli 45 tysięcy. Z kolei samotni rodzice wychowujący dzieci z niepełnosprawnościami skorzystają z podwójnej kwoty wolnej, czyli 60 tysięcy złotych. Bardzo dobrze. Polski Ład 2.0, składka zdrowotna z działalności gospodarczej. Tu się zaczyna robić ciekawie. Przedsiębiorcy, którzy rozliczają się z na podstawie ryczałtu, podatku liniowego albo karty podatkowej, zyskają możliwość wliczania opłaconych składek zdrowotnych do kosztów prowadzonej działalności. Ale tam są limity, spokojnie. Przedsiębiorca rozliczający się liniowo będzie mógł obniżyć należny podatek maksymalnie o 8700 zł rocznie. Ryczałtowcy będą mogli wliczyć w koszty 50% kwoty zapłaconych składek zdrowotnych. Z kolei rozliczający się kartą podatkową mogą liczyć, wliczyć w koszty 19% kwoty zapłaconych składek zdrowotnych. Znika obowiązek podwójnego liczenia składek. Hurra! Reforma podatkowa, e, która wejdzie w życie, bo to oni pisali to przed pierwszym, 1 lipca 2022, e, usunie sporą uciążliwość hadrowo płacową, czyli obowiązek podwójnego liczenia należ należnych zaliczek na PIT. Przypomnijmy, że według zasad istniejących do końca czerwca 2022, co miesięczne zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych trzeba obliczać według dwóch metod: tej obowiązującej przed polskim ładem oraz tej, która została wprowadzona w styczniu 2022. No wiecie, no za mało pracy mają księgowi, to weźmy ich do walby jeszcze więcej. Przecież to nie my płacimy, tylko jakieś tam wykształciuchy, się przedsiębiorstw. Jeden termin rocznego rozliczenia PIT. Polski Ład 2.0 wprowadzi ujednolicenie terminu składania rocznych zeznań podatkowych PIT do 30 kwietnia. Zeznanie podatkowe składać będą nie tylko osoby rozliczające się według skali podatkowej, na zasadach ogólnych, ale także osoby na ryczałcie oraz rozliczające się z fiskusą kartą podatkową. Jeden termin składania zeznań rocznych dotyczy formularzy. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, to jest od cholery pitu i cyferek. Jak ktoś ma ochotę, niech sobie doczyta. Zmiana formy opodatkowania dla niektórych przedsiębiorców. Dla przedsiębiorców, którzy rok podatkowy 2022 zdecydowali się rozpocząć w oparciu o ryczałt od przychodów ewidencjonowanych lub podatek liniowy przewidziano możliwość zmiany formy opodatkowania na zasady ogólne. W specjalnych terminach. Podstawowym terminem zmiany formy opodatkowania dla roku podatkowego 2022 jest 30 kwietnia 2023, zarówno ryczałtowcy, jak i liniowcy. Dodatkowo, ryczałtowcy muszą zadeklarować przejście na zasady ogólne do 22 sierpnia 2022, jeśli według skali podatkowej chcą rozliczyć tylko drugą połowę. Roku podatkowego 2022. W kolejnych latach podatkowych, zmianę formy opodatkowania działalności gospodarczej należy deklarować w zwyczajnych terminach, czyli na początku danego roku. Ulga na zabytki. Z ulgi podatkowej na obiekty zabytkowe będzie można skorzystać wyłącznie w przypadku dokonywania renowacji, konserwacji oraz remontu. Dodany zostanie też nowy warunek formalny. Aby skorzystać z ulgi, należy uzyskać zatwierdzone. Nie, zatwierdzenie prac przez konserwatora zabytków. Czyli prawdopodobnie panu bajtek już nie potrzebuje tutaj złośliwie, by powiedział. Dobra, drodzy Państwo, list od mojego księgowego to ja wam odpuszczę, bo tam są dokładne terminy, i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś i tak jest przedsiębiorcą i chciałby skorzystać, to niech pędzi do swojego księgowego, bo to wasz księgowy potem was będzie tłumaczył przed fiskusem, więc niech wasz księgowy wam to wszystko dokładnie. Potłumaczy i niech on ewentualnie wam to zrobi. No ale z grubsza mój księgowy też mówi, że. Panie Krzysztofie, no tam mam dla pana taką ciekawą wiadomość, no bo pan tutaj mówił, że pan jest teraz zajęty, no to będzie pan bardziej zajęty. Kilka decyzji trzeba podjąć. Co robimy? A ja tak do niego, ale jak to? Przecież jest środek roku podatkowego. Nieważne, jest nowy Ład 2.0. Drodzy Państwo, pozdrawiam, trzymajcie się do zobaczenia. Pa!